Cześć, witajcie na kolejnych zadaniach związanych z ciągami. Oblicz sumę wszystkich liczb dwucyfrowych, które przy dzieleniu przez 4 dają resztę 1. O co chodzi w tym zadaniu? To sobie zrobimy w jednej odsłonie, bo myślę, że to jest dosyć proste. Przede wszystkim, no, zapiszmy sobie pierwszy wyraz, A1, tak? Czyli inaczej mówiąc jest to liczba dwucyfrowa, która przy dzieleniu przez 4 daje resztę 2, tak? Czyli mamy sobie jakąś tam liczbę, nie wiem, 17, która przy dzieleniu przez 4, tutaj coś nam wyjdzie, tak? Tu jest 4, o, akurat się wcelowało. I co? 17 minus 16, 1. I to jest nasza reszta, tak? Czyli musimy znaleźć wszystkie takie liczby. No dobra, pierwsza liczba, jak znaleźć to? Szukamy liczby, które się dzieli przez 4. Najmniejsza liczba dwucyfrowa, no to jest 12, tak? No i dodajemy sobie po prostu do tego 1, czyli będzie 13. I to jest nasza pierwsza liczba. Druga liczba, no to jest 16, tak? Bo 12 plus, tak? Kolejna, która da się podzielić przez 4. Plus 1, tak? Dalej to by było 20 podzielić przez 1. Tak? Dobrze mówię, tak? No, czyli mamy 17 i tak dalej. I ostatnia liczba, tak, AN, to wyjdzie nam, no i zobaczmy ile. Jaka liczba da się podzielić przez 4? 90 to na pewno, tak, 90 to będzie 96, tak? Przez 4, bo to jest inaczej mówiąc 2, 8, tak, i tu będziemy mieć 16, dokładnie. Czyli to jest 97, bo musimy jeszcze dodać 1, czyli mamy ostatnie 97. No i trzeba obliczyć sumę, tak? Wzór na sumę mam nadzieję, że już znacie. SN to jest A1, tak? Napiszę tu A1 dodać razy dodać n min... Jeszcze raz. SN to jest tak. A1 dodać AN podzielić przez 2 razy n, tak? No, A1 to jest 13. Dodać AN, czyli ostatni wyraz, to tutaj jest 97. Podzielić na 2 i razy ilość wyrazów. A ilość wyrazów AN możemy to wyznaczyć. Jak? No bo skoro wiemy, że ogólny wzór to jest A1 dodać n minus 1 razy R, tak? To wystarczy podstawić te dane, które mamy. A1 wynosi 13, dodać n nie wiemy, I razy R wynosi różnica 4, tak? A tu mamy 97. No i wyznaczamy. <clears throat> Czyli 97 to się równa 13 dodać 4n minus 4, tak? Czyli mamy, że 97 równa się 9 dodać 4n, czyli jak to sobie odejmiemy, to mamy 88, tak? A to się równa 4n, podzielimy na 4, czyli n równa się 22, tak? No, czyli to też wiemy, że to jest tak naprawdę suma 22 wyrazów. I tu razy 22. To sobie skrócimy 11 i wymnożymy, tak? Czyli S z 22 to się równa, ile to jest? 110, tak? Razy 11, czyli mamy, że S22 to się równa 121, 1210, tak? Bo 11 razy 11 to jest 121 i 0 dopisujemy. No, to wszystko. Ok, mam nadzieję, że teraz to zrozumieliście. Dzięki i do zobaczenia.